A więc tak, witam Was wszystkich. Tak jak żeśmy z Adamem niedawno zapowiedzieli, że pokażemy Wam nasze kolejne rozwiązania. E, przygotowałem dla Was dzisiaj właśnie ten obrotnik. E, poniekąd pokażę właśnie napęd Mitsubishi Servo, Servo Driver, silniczek dwieście watów z Mitsubishi. Wszystko połączone skrzynką sterowniczą. Jeszcze pokażę Wam, jak w skrócie żeśmy to skonfigurowali. Mamy tutaj program e, z Mitsubishi Melsoft e, M R Configuration dwa na pełnej licencji. Troszkę kosztowało, no ale co się nie robi dla testów. E, mamy to wstępnie skonfigurowane. E, również mamy skonfigurowany postprocesor specjalnie dlatego, e, dwa w zasadzie postprocesory, jeden, w którym zadajemy sobie jakiś tam kąt, o ile się ma obrócić, oraz drugi postprocesor mamy, że zadajemy, na przykład jeżeli chcemy spawać coś obwodowo, czyli zadajemy sobie prędkość obwodową, w jakim, ile ma, jaka ma być ta prędkość, w którym kierunku i tak dalej. Ja pokażę taką próbkę, żeśmy przygotowali, pokażę, jak to będzie się obracać nam w granicach dziewięćdziesięciu stopni, żeby Wam pokazać to. Może zrobimy to tak, że jaśniej sobie gdzieś tutaj o, ustawimy to na prosto, tak. Mamy to gdzieś ustawione, wiemy, że tutaj mamy, oj, krzywo. Ok. Mamy tutaj ustawione, mamy przygotowany e, tutaj już ten program, e, który tam wcześniej napisałem sobie. E, zobaczycie, jak to funkcjonuje. Łączymy się ze sterownikiem poprzez e, kabel internetowy. Ja to pokażę już dokładnie. Ok, zresetujemy sobie ten sterownik. Wcześniej bawiłem się właśnie z różnymi jednostkami. Zmieniłem sobie w programie Mitsubishi, żeby mi, żeby zadawać sobie kąt, no bo chcemy mieć dokładnie o zadany kąt obracanie. Czyli musiałem powrócić, tam miałem wcześniej milimetry e, i pulsy. Teraz zmieniłem sobie na, e, zmieniłem to na e, kątowe jednostki. Jak widzicie, e, obrotnik obraca nam się o zadany kąt, e, gdzieśmy sobie tam wpisali. Następnie, następnie sobie oczekuję, mam napisane w programie odczekaj pięć sekund.
pięć sekund oczekuje, robi kolejny obrót. Czyli możemy sobie z automatu zrobić, że e, obraca nam się o zadany kąt, spawa robot, wiemy ile sekund mniej więcej, musimy sobie policzyć, ile sekund to będzie spawał, czy tam doświadczalnie e, e, przy pierwszej próbce to można sprawdzić. Następnie robot odsuwa się do góry, obrotnik obraca o kolejny kąt zadany, e, robot po, po, powraca z powrotem, znowu spawa i znowu odjazd robotem, e, żeby nie uszkodzić palnika, znowu e, ramię się będzie obracało.